Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony ja, czyli Patryk Strzałkowski. To jest mój kanał, czyli kanał Między Filmami i zapraszam Was dzisiaj do początku takiej jakby mini naszej serii, do faworytów oscarowych roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Na wstępie powiemy sobie o moim głównym faworycie, czyli o filmie Nomadland. Zapraszam do oglądania. Jak dobrze wiemy, Nomadland w tym momencie jest największym faworytem według wszystkich, e, gildii, producentów, e, aktorów może nie, ale tak naprawdę jest najlepiej obdarowanym filmem w tym roku przez wszystkie festiwale, e, Wenecja i tak dalej. E, mamy gildię producentów, która już obdarowała ten film najlepszym filmem, Critics' Choice i tak dalej, i tak dalej, bo przecież strasznie długo by tego było wymieniać. I tak naprawdę w Polsce obecnie jest jeszcze ten film nie, niedostępny. Można kombinować i niestety to jest kombinatoryka wysoka, bo można kombinować z V P N-em i żeby zarejestrować się do Hulu, e, żeby obejrzeć legalnie ten film, to jest tak naprawdę jedyna chyba droga w tym momencie. Jeżeli w tym momencie już są inne, to poprawcie mnie, ale w Polsce ta, ten film ma premierę za piętnaście dni, jeżeli otworzą kina, czego oczywiście w tym momencie jeszcze nie wiemy. I już zacznijmy sobie opowiadać o tym świetnym filmie. Nomadland opowiada o kobiecie po sześćdziesiątce, która w wyniku recesji traci swój cały dobytek, swój dom i w sumie wszystko, co tak naprawdę miała. Recesja ta wynika z tego powodu, że ona pracowała w takiej firmie, która miała tak jakby swoje miasteczko, wiecie, coś jak takiego jak są te miasta na platformach wiertniczych, to coś takiego bardzo podobnego. I ona, ta firma upadła i ona oczywiście musiała się wynieść z tego domu wraz ze swoim mężem i wraz z setkami czy tysiącami nawet ludzi z tej, z tego miasteczka. I przeżywamy tak naprawdę taką drogę, taki rok życia naszej głównej bohaterki granej, graną przez Frances McDormand. I jeżeli ktoś oczekuje tutaj, że to będzie jakaś e, historia typu, nie wiem, no Quentin Tarantino czy coś takiego, to jest bardzo spokojny film, bardzo stonowany, z bardzo stonowaną aktorką główną, którą gra Frances McDormand, zresztą dos-, doskonale, ale jeszcze o tym sobie powiemy.
Przede wszystkim, jeżeli miałbym do czegoś e, tutaj nawiązać, do jakiegoś filmu, żeby nawiązać, nie nawiązywałbym do konkretnego filmu, a do konkretnego gatunku filmowego, bo wiem, że oczywiście jest to dramat, no, albo film obyczajowy, ale chciałbym powiedzieć, że jest to film, przynajmniej tak mi się wydaje, że jest to film stylizowany na film dokumentalny. Skąd to wnioskuję? Właśnie z takiego bardzo surowego, z bardzo takiej surowej operacji kamery, z bardzo surowego tego podanego świata, no co jest dosyć logiczne, bo przecież opowiadałem taką historię, ale również poza dwójką aktorów, czyli Frances McDormand i Davida, nazwiska obecnie nie pamiętam, e, wszyscy, wszystkie postacie, znaczy większość pewnie postaci, oprócz jakichś takich statystów, statystów, są zagrane faktycznie przez tych ludzi, którzy są opisywani w reportażu, na podstawie którego jest nakręcony ten film. Czyli na przykład jeżeli oglądamy słonki w tym filmie albo tego pana, mm, on się nazywa Guy, czy Gay, e, czyli tego pana Geja, to, mm, to rzeczywiście te postacie są zagrane przez nich. I naprawdę robi to wrażenie w szczególności w tym, że rzeczywiście to naturalnie wygląda. To nie wygląda jakby... Ja dowiedziałem się tego dopiero po, w napisach końcowych i jeżeli ktoś by mi powiedział, że, że te postacie są zagrane przez nie aktorów, tylko faktycznie przez tych ludzi, to powiedziałbym, że no może rzeczywiście, bo faktycznie jest to bardzo dobrze zagrane. No, wiem, że no, grają siebie ci ludzie, ale naprawdę nie... No, wiemy, jak czasami jest, tak? No czasami wiadomo, że Cristiano Ronaldo nie zagrałby Cristiano Ronaldo tak dobrze, żeby odtworzyć to w filmie razem ze wszystkimi rzeczami. To jest taki głupi przykład, ale to jest przykład, tak? Nie jest tak dobrym aktorem. I ci ludzie grają dosyć naturalnie, to wszystko przebywa po prostu. I przebywamy taką drogę z Frances McDormand od momentu tego, że ona pracuje w Amazonie, tak naprawdę po kolejny rok w tym Amazonie i przebywamy taką drogę, taką drogę współczesnego nomady. Podróżujemy z nią tym vanem, oczywiście podczas tej podróży zdarzają się jakieś rzeczy, to nie będzie tylko taka nudna podróż, że po prostu będziemy oglądać, jak ona pracuje i tylko tyle, ale jest to rzeczywiście zachowany, myślę, nie czytałem tego reportażu, więc nie jestem w stanie powiedzieć, ale tak, jeżeli miałbym stwierdzić, to myślę, że jest zachowany ten duch takiego reportażu i rzeczywiście jest to dobrze zrobione. Jest to zrobione bardzo dobrze, ze świetnymi zdjęciami, tak jak mówię, bardzo podobnymi do dokumentalnych tych zdjęć.
Znakomicie zagrane przez Frances McDormand i genialnie doświad- dostarczone przez scenariusz napisany przez Chloe Zhao na podstawie podobno tego bardzo, bardzo dobrego reportażu. I jeżeli mówimy tutaj o takich historiach, że w zeszłym roku wygrał film Parasite, który opowiada konkretną historię, opowiada konkretną historię z konkretnymi rzeczami. Tak naprawdę można powiedzieć, że jest to idealny film z podręcznika scenariuszowego, co nie, nie uwłacza w ogóle temu filmowi, bo już opisywałem go na moim kanale. I mówi nam o tym, że ten film Nomadland mówi nam o tym, że nie potrzebujemy tak naprawdę takiego punktu zapalnego w tej historii, żebyśmy doświadczali dobrze filmów. Jeżeli będziecie czytać kiedyś podręczniki do scenopisarstwa, najprawdopodobniej będzie, że e, bohatera musi spotkać jakiś problem, bo są różne warianty narracji, ale bohatera spotyka problem, e, coś się dzieje w jego życiu, przed czymś musi uciekać i tak dalej. Musi być potoczona akcja z jakiegoś powodu. I ta akcja w teorii jest podana, bo przecież e, chęć zarabiania tego pieniądza, który jest potrzebny Frances McDormand do życia oczywiście, jest tam dostarczany, tak? I no w teorii można by było powiedzieć, że, że tak to wygląda, ale e, no jest to taki umowny, umowny punkt do tego, żebyśmy poznali tą społeczność nomadów, żebyśmy poznali Frances McDormand i jej postać. I przejdźmy już sobie do tej Frances McDormand, bo Frances McDormand moim zdaniem gra rolę genialną, gra rolę świetną i gra rolę, którą mógłbym porównać faktycznie do Daniela Day-Lewisa z najlepszych jego lat, bo zaczynam zauważać, że Frances McDormand przestaje być taką aktorką, która mm, która jest, <laughs> to tak, że to powiem, która jest aktorką, a która staje się na chwilę tą postacią graną przez nią. I rzeczywiście jestem w stanie uwierzyć w tą postać i w to wszystko. Tak jak powiedziałem, jest jedna scena, nie, no nie będę wam spoilerował oczywiście, jest jedna scena z rozbijanym talerzem i ta scena, mimo tego, że to, to jest tylko rozbity talerz przecież, to ta scena w wykonaniu Frances McDormand i tego, że ona udaje taką kruchość, znaczy udaje taką silną w sobie, to czujemy, że wraz z tym talerzem pęka coś w niej. Widzimy, jak ona staje się coraz bardziej krucha.
wraz z tym filmem. I niestety widzimy bardzo dużo tutaj rzeczy, bardzo dużo uczuciowo-, uczuciowości i przede wszystkim mówmy o tym filmie, jeżeli mówimy o świetnym aktorstwie i świetnym podaniu tej historii przez Chloe Zhao. To jest typowo kobiecy film, co po prostu raduje moje serce, bo wreszcie e, kobieta dostanie Oscara i mam nadzieję, że nikt nie wpadnie na ten durny pomysł, żeby dać to e, temu, któremu nakręcił Manka, czyli Fincherowi, bo będzie to kryminał. To będzie kryminał i mam nadzieję, że nikt w ogóle nie pomyśli, żeby zrobić coś takiego. E, a wiem, że no, ludzie się nad tym zastanawiają, na przykład na Filmwebie możemy o tym przeczytać, ale no to już swoją drogą. E, I bardzo chciałbym wam polecić ten film. Jeżeli miałbym myśleć o tym filmie w jakichś, w jakichś kategoriach oscarowych, powiedziałbym, że ten film może zgarnąć tak naprawdę wszystko. Mówimy tutaj o bardzo ciężkiej, bardzo mocno obsadzonej kobiecej kategorii, czyli e, najlepsza pierwszoplanowa rola kobieca, w której jest Frances McDormand, oczywiście jest Carey Mulligan za film Obiecująca młoda kobieta, o czym opowiemy sobie pewnie w przyszłym odcinku. I jest też Viola Davis, która gra w Ma Rainey, Matka Bluesa. I te trzy aktorki grają naprawdę znakomite role. Jeżeli miałbym stawiać, Frances McDormand dostanie Oscara, dostanie Oscara również um, dostanie Oscara również Chloe Zhao za reżyserię i dostanie Oscara za najlepszy film. Nie wiem, czy za zdjęcia jest nominowana, prawdopodobnie tak. Czy wygra? Musiałbym spojrzeć bardzo dokładnie. Jeżeli chcecie stawiać na bukmacherce, nie róbcie tego na moje zdanie, tylko przejrzyjcie wszystko i idźcie zgodnie ze swoją wolą. Nomadland, film, który musicie obejrzeć, jeżeli chcecie e, poznać jakąś historię nomadów, bo jest to podany film w genialnej dawce. Dziękuję wam bardzo, że obejrzeliście ten film. Mam nadzieję, że film wam się spodobał, że powiedziałem dla was konkretnie. Lajkujcie oczywiście ten film, skomentujcie, co sądzicie o tej recenzji, co sądzicie o tym filmie, może co sądzicie o waszych oscarowych prediksach. Udostępnijcie ten film znajomym i e, dzięki. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Cześć.